Witam Was serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w miejscowości Torzym w województwie lubuskim, w powiecie sulęcińskim. Przed nami parafia prawosławna, mała świątynia otoczona starymi kilkoma grobami. Jednak nie jest to miejsce, które będzie przedmiotem tego odcinka. Zabieram Was kilkaset metrów na wschód stąd do pobliskiego lasu. Jesteśmy dosłownie po drugiej stronie ulicy i zaraz po prawej rozpoczniemy poszukiwania starego cmentarza żydowskiego, który choć nie oznaczony, to ma skrywać aż 16 starych przedwojennych nagrobków. I co ważne, jako że jesteśmy na ziemiach odzyskanych, to pochowani tutaj byli przedwojenni niemieccy Żydzi. I tutaj zobaczcie, wydaje się, że będziemy mieli aleje między drzewami, wysokie pokrzywy też tutaj rosną. Choć też na drzewach możemy charakterystyczną roślinę zobaczyć, która z daleka przykrywa wzrok osób szukających starych cmentarzy. Idziemy ciągle pod górę. Część macew ma być wciąż stojących, więc powinno się je dać z daleka wypatrzyć. Mam nadzieję, że tak też mi się uda. Czytałem w międzyczasie, że koło tej cerkwi małej znajduje się stary cmentarz ewangelicki, więc groby tam są niemieckie. Jeśli chodzi o ten cmentarz, to macew stojących jest mało, większość leży. Są tu też podobno fundamenty domu przedpogrzebowego. Jeśli się wie, gdzie ich szukać, to podobno bardzo ładnie je widać. Są też liczne obramowania grobów. Informację teraz podaję za stroną Wirtualny Sztetl. Będziecie mieli link w opisie. Cmentarz powstał w drugiej połowie XIX wieku. Tu już doszliśmy do drogi. Najgorsze, że w ogóle nie mam wrażenia, żebym był blisko. Oprócz tego bluszczu na początku chyba, że cmentarz był malutki. Tak też by wskazywała jego powierzchnia, raptem 500 metrów kwadratowych. Może tam przy tym bluszczu należy szukać tych macew, a ja poszedłem tu bardzo wysoko.
Na górę zupełnie niepotrzebnie, choć stojące macewy wydawałoby się powinny być łatwe do dostrzeżenia. I jest. Mamy pierwszą, drugą, proszę bardzo. A czyli to wszystko jest blisko tej drogi, z której przyszedłem. Myślałem, że wzorem innych cmentarzy i tutaj trzeba się pchać na jak najwyżej położoną część. No jednak cmentarz jest poniżej wzgórza. No i zobaczcie, podstawa pomnika druga, obramowanie grobu leżące. Tu jakaś góra od macewy pewnie. No i tu pierwsza z macew. Ale tu jest mnóstwo komarów też przy okazji niestety. No i tu oparte o drzewo kolejna macewa. I napisy są chyba po niemiecku, o dziwo. Tak, 1868 rok zgonu. Bardzo jest to więc stara płyta. Kolejną macewę zobaczcie tu. Z płaskorzeźbą, tutaj już język jidysz najprawdopodobniej. Litery P i Nun na górze. Daty już nie rozczytamy. Oczywiście. Tu macewa leżąca. Ciężko powiedzieć, jaką czcionką zapisana. Ależ raj dla komarów. Ciemny las. O, tu pomiędzy krzakami kolejna macewa. Tu taka podstawa. Ale też z literami i to po niemiecku. Spoczywaj w pokoju. Tu kolejna płyta przykryta gęsto liśćmi. Dwie piękne macewy, dobra, na koniec zostawimy. Tu jeszcze jest podstawa z takimi żłobieniami chyba na jakieś formy kleju. Piękne, grube drzewo. Tam kolejne. No i tego cmentarzyka pewnie było tylko tyle, co tutaj ten kawałek. Tu jakiś wielki kamień leży. No i dobra, chyba to wszystko będzie. Na koniec dwie te piękne macewy i one, zobaczcie, mają formę. O, tu to pięknie widać. Góra jest w jidysz, dół po niemiecku 1821-1872, grób 51-letniej osoby, Solomon Eisenbandl chyba, coś takiego. Też płaskorzeźby do dzisiaj zachowane. Pięknie te macewy się tu prezentują. Tu też zobaczcie, jeszcze widać zdobienia.
Po wojnie krótko cmentarz był pod opieką, jednak z czasem całkowicie został opuszczony. Tu zobaczcie jeszcze podstawy. Zarósł, no i wygląda tak jak dziś. Tu macewa leżąca, na niej duży kamień jako forma upamiętnienia. Charakterystyczna, jak wiadomo, dla cmentarzy żydowskich. Kolejna duża macewa. Tu jeszcze jedna. Też nazwisko łacińską czcionką zapisane, widać kawałek znicza. Tu kolejna macewa. Tu za tymi pięknymi jest jeszcze góra od jakiejś kolejnej. P i Nun na górze. Tu coś oderwane. Parę drzew oznaczonych cyframi, może do wycięcia. Choć tu zobaczcie, jest pień. Więc najprawdopodobniej to całe to jest oryginalna alejka i tam ścieżka prosto do drogi. Bardzo łatwe wejście bez pokrzyw. I tyle pewnie zostało z cmentarza żydowskiego w Torzymiu. I tak wejście na cmentarz prezentuje się od strony drogi. Warto oddać temu miejscu to, że te macewy są jako tako wyeksponowane, nawet te leżące nie są tak dziko zarośnięte. W związku z czym pewnie jakiś wysiłek w ostatnich latach był wkładany w ocalenie tego miejsca przed całkowitym zarośnięciem. Nie jest oznaczone w żaden sposób, chociaż macewy robią duże wrażenie, jak widzicie. Warto, żeby na jakichś mapach zaczęło się ono pojawiać. No tu jest wejście, które ja wybrałem, czyli przestrzeliłem o jakieś dobre 100 metrów. Choć barwinek rozrasta się tutaj całkiem swobodnie. Natomiast wejście do cmentarza jest przy takim delikatnym zakręcie w lewo, idąc od głównej drogi. No i to będzie wszystko z tego odcinka. Zobaczymy, co jest tutaj na tym kamieniu pamiątkowym przy cerkwi. To będzie oczywiście wszystko z tego cmentarza. Z odcinka, no to jak widzicie, jeszcze chwila. Mamy tutaj albo tablicę pamiątkową, albo płytę nagrobną duchownego z tej parafii. Pokażę wam więc na koniec jeden z tych grobów ewangelickich. Na pewno jest nim ten, ale tu nazwiska nie zobaczymy. Natomiast tutaj już jak najbardziej stary, piękny metalowy krzyż.
Z datą 1881. Też całkiem stary. 1861 w ogóle chyba. Ale takich grobów tutaj dookoła jest niewiele, choć sam ten cmentarz to pewnie także byłby temat na inny ciekawy odcinek. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam na kolejne moje filmy.